Mamy tutaj do policzenia odległość punktu od prostej. Znamy współrzędne tego punktu i równanie ogólne prostej, więc mamy wszystkie dane, żeby podstawić pod wzór. Rozpiszmy sobie wszystkie dane, które będą nam potrzebne. We wzorze mamy a, czyli liczbę stojącą przed x, ona się u nas równa jeden. Dalej mamy b, b to liczba stojąca przed y, ona też się równa jeden. I mamy też c, czyli tak zwany wyraz wolny, on się u nas równa minus siedem. Mamy jeszcze tam x zero i y zero, czyli współrzędne naszego punktu. Podstawmy sobie już pod ten wzór. Piszemy d będzie równe a razy współrzędna x-owa, czyli po prostu jeden. Dodać b razy współrzędna y-owa, czyli dwa. I dodać wyraz wolny, czyli u nas to będzie minus siedem. I to dzielimy przez pierwiastek z a do kwadratu, czyli po prostu jeden, dodać b do kwadratu, czyli też jeden. Pamiętajmy, że cały licznik będzie w wartości bezwzględnej. Wyjdzie nam z tego cztery dzielone na pierwiastek z dwóch. Możemy sobie to rozszerzyć, czyli pomnożyć razy pierwiastek z dwóch przez pierwiastek z dwóch, co nam łącznie da dwa pierwiastki z dwóch. I to będzie nasza odległość punktu od prostej.